Najbardziej cię kocham, kiedy jesteś w głowie, kiedy w moich myślach ciągle jest o tobie, kiedy najpiękniejsze rzeczy z tobą robię, a ty o tym nie wiesz, bo dopiero ci powiem.
Wszystkiego najlepszego z okazji, mamo, kocham cię.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy. Kocham cię. Mamo, kocham cię bardzo. Bez ciebie po prostu wszystko byłoby bardzo nudne. Nam po prostu dajesz mnóstwo atrakcji.
Więc kocham cię, mamo, bardzo. Lubię z tobą spędzać czas, lubię z tobą chodzić w naturze. Lubię z tobą się całować, tulić. Jesteś po prostu najlepszą mamą na świecie. Nie wiem, co jesteś powie- nie wiem, co jeszcze powiedzieć o tobie, bo jesteś taka kochana, że nie wiem, jest, nie znam już słów bardziej kochańskich niż te wszystkie rzeczy.
Czas bardzo szybko leci, ale bardzo fajnie leci, kiedy jestem z tobą. Mamo, bardzo lubię spędzać z tobą czas, bo on jest bardzo fajny, grając w gry, e, bo, będąc na zewnątrz i robiąc z tobą taki bardzo fajny art, bo zawsze masz świetne pomysły. Kocham cię bardzo.
Mamo, kocham cię tak bardzo jak to samo drzewo. Twoja miłość jest taka wielka jak to drzewo. Kocham cię najbardziej na świecie. Dlatego tu jestem z tym drzewem, dlatego, bo ja je tak samo kocham jak ciebie. I dlatego tu się nie, ciebie się zapominam, dlatego tu jestem, ale ja cię bardzo, bardzo kocham, ale trochę bardziej niż to drzewo. I ja też cię kocham, no bardzo kocham cię tak, że po prostu nie mogę, po prostu wybuchnę z tego kochania. Kocham cię, mamo. Jesteś najlepsza.
Mamo, gdyby nie ty, to nigdy bym tak bardzo nie lubił teatru. I po prostu bez ciebie moje życie po prostu było nudne na maksa. Proszę bardzo, jedziemy. Wszystkiego najlepszego, mamo! Z okazji Dnia Mamy!
Mamy.
Pohuśtaj nas trochę.
Kamera pohuśta.
Uuu, ale super.
Uważaj, możemy nie spaść, bo wtedy wszyscy spadniemy.
Ale jak wpadnie, jak spadniemy, to będzie epickie.
<laughs> Nie spadniemy! Nie, nie, nie! Nie!
Naprawdę zrobiłaś.
Najbardziej cię kocham, kiedy jesteś w głowie. Kiedy się domyślasz, że zaraz coś zrobię. Nie zdradziłam się jeszcze żadnym czułym słowem, bo jeszcze o tym nie wiesz, bo dopiero ci powiem.